Witajcie drodzy widzowie bardzo serdecznie, ja jestem Ruinator, a dziś zwiedzimy sobie po raz trzeci ogromną opuszczoną fabrykę spożywczą. Poprzedni urbex z tego miejsca, gdzie eksplorowaliśmy opuszczone warsztaty, bardzo mnie zaskoczył i zszokował, ponieważ były to doskonale zachowane pomieszczenia, pełne artefaktów nawet z czasów jeszcze P R L u i starszych. Czy tym razem znajdziemy również jakieś skarby? O tym przekonacie się już za chwilę. Jeszcze jedną ważną rzeczą, o której muszę powiedzieć, jest to, że w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku na terenie tej fabryki doszło do jednej z największych tragedii w historii polskiego przemysłu. Otóż w dziale produkcji dekstryn, które są jakby taką wybuchową substancją, doszło do właśnie wybuchu, który kosztował życie kilkunastu osób, około dwudziestu, nie są to takie do końca sprecyzowane dane. No i wybuch ten był największą katastrofą w historii tego miasta. My sobie dzisiaj zwiedzimy tą fabrykę. No i jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym tylko podziękować za tysiąc subskrypcji. Możecie pisać w komentarzu pomysł na special z tej okazji.
Witajcie widzowie, dzisiaj wróciliśmy na opuszczoną fabrykę mączki ziemniaczanej. Opuszczoną fabrykę spożywczą. Z poprzedni, poprzedni odcinek z tego miejsca był naprawdę mocny. Trwał prawie pół godziny i zwiedziliśmy naprawdę piękne, piękne rzeczy tam były. Pięknie zachowany był tamten budynek. Przepraszam, jeśli mogę się mieszać, ale no szukam wejścia i nie mogę się za bardzo tak aż skupić. Byliśmy w tamtym budynku w warsztatach. No i zaraz zobaczymy, czy jest wejście. Jest wejście. Jest wejście. Teraz tylko trzeba spróbować się tu dostać. Oto pierwsze pomieszczenie. Jest to bardzo piękny budynek, jeśli jeszcze został w takim stanie, jakim był kiedyś. Mamy tu jakieś buty. I mamy wielką halę piękną. Ona kiedyś tak nie wyglądała. Wyglądała w sumie dużo inaczej. Nie wiem, jak my chcemy przejść przez to, widzowie. Ale zaraz sobie o tym pogadamy. Teraz pokażę wam tylko jeszcze inne pomieszczenie. Kiedyś wchodziłem tutaj. Kiedyś tu było wejście. Dzisiaj wejście jest już zastawione, ale są schody na górę i myślę, że pójdziemy na górę i od tamtej strony wejdziemy sobie na tą halę. Ale najpierw jeszcze ją pokażę szybko. Tutaj mamy takie, sobie aż poskaczę. Takie, nie wiem co to sobie za bardzo było. No ale, o kurde. A nie, bo tu jest zalane. Wreszcie wiecie co, ja tu nie będę chodził. Pokażę tylko, że są tu stare szafy, sporo jakichś śmieci, jakieś konstrukcje. A tam mamy pomieszczenia biurowe, które znajdują się na górze. Chodźmy więc na górę. Stary włącznik. Piękne schody, które prowadzą nas na wyższe kondygnacje budynku.
O kurde, to jest piękne. Patrzcie to. Nie wiem, do czego to służyło, ale kojarzy mi się to bardzo z takimi pomieszczeniami w kopalniach. Mamy tu miotły i kiedyś tu byłem, tu tych mioteł nie było. Pójdę jeszcze kawałek. Mamy tu coś takiego. O! Obiad dnia. Zupa, danie główne. Hmm, z jakiegoś baru wzięte to zostało. Dosyć ciekawe znalezisko, nie powiem. Pokażę wam jeszcze tylko to urządzenie. W środku ono wygląda tak. Całkiem ciekawe. Zobaczę sobie rzut na teren, ale jak widać nikt raczej nam nie grozi obecnie. Chodźmy więc do pomieszczeń biurowych i tych magazynków tej oto fabryki, bo z tego co kojarzę, takowe tutaj się znajdowały. Tu mamy schody, a tu mamy taki schowek. Jakieś butelki, powidła śliwkowe. Ja myślałem, że to jakaś chemiczna rzecz, ale yy, nie jest to tu chyba na stałe przyklejone. Dobra, tam są te kontenery. Nie będę tu aż tak długo siedział, ponieważ możemy być na jakimś widoku. Chodźmy trochę wyżej. Ale fajne drzwi. O kurde. Dobra, tu wiem co jest. Tu możemy sobie pójść zaraz. Słodownia. A tu mamy jakieś kolejne puste pomieszczenie. Za bardzo nie wiem, co to było w tamtym, bo tam chyba nic nie było na drzwiach napisane. Trzeba uważać pod nogi. O kurde, pamiętam te pomieszczenie. Ono mi się naprawdę kiedyś podobało. Jest klimat post-apo. Dobrze. Mamy tutaj taki, taką jakąś rzecz mechaniczną. Tu trzeba uważać, bo są takie małe dziurki. One raczej nie sprawią, że spadniemy na dół, ale wolę nie ryzykować. O kurde. Ta podłoga jest dosyć mało wytrzymała. Nie będę już po tym chodził. Pokażę wam tylko cały ten oto piękny mechanizm. Tam można wejść na schodach na takie podwyższenie.
Będzie chyba trzeba pójść tą halą, żeby dostać się do innych pomieszczeń. Nie wiem jeszcze jak, jak to zrobimy, ale bardzo chciałbym wam je pokazać. Dlatego tu przerywam nagrywanie i jak będę widział, jak jest dostęp do pomieszczeń biurowych, to zaraz wam je pokażę. Udało mi się znaleźć takie oto wejście i być może dzięki niemu uda nam się wejść na te najciekawsze pomieszczenia, te, które ciekawią mnie najbardziej. Piękny widok z góry na halę. Wiaderko. O kurde, myślałem, że coś tam słychać, ale raczej nie. Tak, to tutaj. Fajne pomieszczenie. Tam już byliśmy, gdzie prowadzą te schody, także nie będę niepotrzebnie ryzykował. Ale fajne pomieszczenie. Tu, ale nie wiem, czy ja tu byłem, czy nie, już chyba byłem. Dobra, nie chodzi o to już. O, jakaś elektronika stara. Patrzcie tylko to, widzowie, jak tu musiałem uważać, dlatego włączyłem nagrywanie, by skupić się w stu procentach na chodzeniu, ponieważ no, to już jest tutaj ryzykowne. Mamy tu piękne pomieszczenia ruinne. Pokażę najpierw to, które jest dosyć ciekawe. Magazyn, być może jakiś chemiczny. Masło roślinne jest na tej tablicy znamionowej, która nie chce się wyostrzyć. Tu jeszcze mamy jakiś słoik. No, o. Kartony. Po herbatce minutce. Ostatnio taką piłem. Mm. Tu kolejne fiolki. Dosyć ciekawe pomieszczenie. Tu kolejne pomieszczenie z fiolkami. Jadalnia. O kurde. Stare buty. pięćset mililitrów. Jakiś alkohol, żywiec i kran. Pasta B H P. Pewnie sobie myli nią ręce przed spożyciem. Hmm. Krem do rąk. Ale tu zgrzybiało, tego już nie będę dotykał. Chodźmy więc z tego pomieszczenia do kolejnych. Można sobie przejść tędy. Kiedyś na tym krzesie-, krzesełku leżał notes, ale ostatni raz jak tu byłem, to już go też nie było. I kolejne pomieszczenia. Piękny zakład. Toalety. Tu mamy jakąś I Z O. Nie wiem dokąd. Czyści wszystko. Hm, to chyba mi wystarczy powiedzenie, że czyści wszystko. Mm, tutaj mamy właśnie toaletkę. Tu mamy widok na teren. Na jakieś tam zabytkowe budynki na terenie. I tutaj jest wyjście z tej części biurowej. Pokażę wam tylko jeszcze regał, który jest częściowo pozbijany. A teraz możemy zejść na dół.
Jeszcze coś mamy na koniec. Kolejna wielka szafa. Lampa. Bardzo klimatyczna musiała być ta fabryka w swoim takim czasie świetności. Biuro. Czyli jednak tu są biura. O, jakaś tutaj biurowa toaletka. I takie pomieszczenie. Kolejne, to jest biuro, ale po nim to już za dużo nie zostało, dlatego to mnie nie interesuje jakoś bardzo. I mamy jeszcze taką halę wielką. I ją pamiętam bardzo dobrze, aczkolwiek ona się też zmieniła. Hmm, zabawka dziecięca. Nie, może niektórzy tutaj śmiecą. Pokażę jeszcze tylko tą siatkę, ale tu mam jakieś kamyszki. W sumie nie są to jakieś bardzo ciekawe rzeczy, ale wygląda to w sumie całkiem ciekawie. Hulajnoga. Hm. Ciekawe, mieli, mieli tu zabawę na tym. Tu byliśmy, tu byliśmy. Całkiem fajnie to wygląda. Urwało mu kawałek ręki. Płuczkalnia. Pewnie ostrzeżenie przed substancjami żrącymi to było. Zawór pary główny. Zawór pary. Kolejne zawory pary. Obcym wstęp surowo wzbroniony. Zachęcili mnie, ale niestety nie wejdziemy. Subskrybuj kanał. I tutaj są kolejne takie jakby konstrukcje, których było dużo więcej w innej części hali. No i tutaj jesteśmy już w sumie w tej drugiej części hali, więc myślę, że to oznacza fermentownia. Mamy tu jeszcze taką wielką gaśnicę, która też kiedyś tu już była, ale zapomniałem o niej w sumie, że ona tutaj jest. Dobra, tu są te pokoje, które by, w których już byliśmy. Drodzy widzowie, tutaj kończymy eksplorację tego to pięknego budynku i widzimy się w kolejnych odcinkach z serii tego miejsca.